Zapewniam Państwa, nie ma się już w, tym, w tych czasach czego bać. Technika poszła do przodu tak szybko i w takim stopniu, że Państwo nawet szczerze mówiąc nie mają pojęcia, co się dzieje u nas w gabinetach. Wszystko wygląda zupełnie inaczej. To już naprawdę nie są tamte czasy, które pamiętamy, gdzie dentyści wmawiali, że przecież to nie boli, a bolało. E, mamy nowe sprzęty, mamy nowe znieczulenia, nowe leki. E, to wszystko wygląda zupełnie inaczej. Trzeba po prostu zebrać się w sobie, przełamać, przyjść raz. Proponuję umówić się na zwykły przegląd, ewentualnie na skaling, czyli czyszczenie zębów, tak? E, Wtedy możemy sobie wszystko wytłumaczyć, zaplanować, dokładnie obejrzeć i przede wszystkim możemy sprawdzić, czy dany dentysta nam pasuje. Bo nie oszukujmy się, oprócz całej technologii, którą mamy tutaj dostępną, e, ważne jest też porozumienie między dentystą a pacjentem. Zaufajmy dentystom. Jeżeli przychodzimy z, dziec- z dzieckiem, usiądźmy sobie przy drzwiach w gabinecie, jasne, bądźmy przy tej wizycie, dziecko tego potrzebuje, ale niech nim zajmuje się dentysta. My w gabinetach jesteśmy przygotowani na to, żeby dzieci pochwalić, jeśli faktycznie na to zasłużą. Mamy przygotowane gadżety, naklejki, jakieś małe zabawki. To są zupełnie wystarczające bodźce do tego, żeby dziecko skojarzyło wizytę pozytywnie i żeby chciało do nas wrócić. Proponuję pierwszą wizytę odbyć mniej więcej w okresie roku, może troszkę więcej. Każdy rodzic musi sam określić, kiedy jego dziecko jest gotowe. E, ponieważ nadchodzi też moment u dziecka takiego wstydzioszka. Wtedy, no nie oszukujmy się, nie wybierajmy się z takim dzieckiem do gabinetu, bo tu się nic nie będzie dało zrobić, tak? Trzeba wyczekać moment, kiedy dziecko samo będzie chciało, kiedy jest ciekawe świata, kiedy jest otwarte do obcych ludzi. Wtedy zapraszamy na wizytę, gdzie absolutnie rzeczywiście nic nie robimy. Wtedy można tak dziecku powiedzieć, że pójdziemy obejrzeć nowe miejsce, poznamy nowych ludzi, zobaczymy, jakie mają zabawki. W naszym gabinecie większość rzeczy jest postrzegana przez dzieci jako zabawki, tak? Tylko muszą się nauczyć je obsługiwać.